Zdurek robi dobre szoty. Ale już, już znalazłem kolejne spokojnie.
Tak?
Halo, witam.
Witam.
Dzwonię w sprawie gołębi pocztowych białych, to jest aktualne?
Aktualne, aktualne.
Może pan mi coś op- Może pan mi coś opowiedzieć o tych gołębiach?
Teraz dopiero wystawiłem.
Czemu...
No co, no to tam y, trzy parki są i mam dwa samce wolne.
Aha, to ile pan ma na sprzedaż, bo ja bym dwa zakupił.
Słucham?
Ja bym dwa zakupił, ile pan ma na sprzedaż ich?
Wszystkich mam. Y, no dwie, trzy parki to jest sześć, no i dwa samce wolne to osiem.
Aha, to ja bym te dwa samce kupił. O, one, one przeżyją, jak dwa samce kupię, czy nie?
Aha. I jak? Y, No do klatki, no i wysłać. Y, Pan by chciał po to przyjechać.
Czy InPostem by pan wysłał te gołębie?
No pocztą polską.
O kurde, a to one nie uciekną? Kurierowi?
Nie, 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 bo to w kartonie się pakuje.
O kurde. Aha. Bo jeszcze nie widziałem, żeby ktoś wysyłał właśnie pocztą gołębie żywe.
Nie, ja cały czas, cały czas się wysyłam tym gołębie pocztą.
A to one nie hałasują?
Nie, nie.
A to nawet, to, to nawet na poczcie nie wiedzą, że to gołębie są pewnie, tak?
Tam grzecznie se siedzą. Nie, oni wiedzą, oni wiedzą, bo to normalnie jest jako z gołąb idzie i, i to dwadzieścia cztery godziny oni muszą to dostarczyć, nie mają wyjścia, co nie?
O kurde. Aha. O kurde, to ja nie wiedziałem. To psa też można wysłać chyba, czy nie?
No.
Pocztą?
A nie wiem, bo na przykład króliki nie można, co nie? Królik jest zakazany do wysyłki.
Aha. Aha. A no panie, królika, królika, królika wsadzić i powiedzieć, że to gołąb i co?
No.
Nie udowodnią.
To tak robią, bo robią tak ludzie, bo to też nie ten, bo oni, bo oni tego nie sprawdzają, to.
No. Bo jak, bo ja, ja kiedyś się spotkałem, że psa ktoś wysłał. Ale nie wiem.
Nie, to tego to ja nie spotkałem.
No. No to dobra, panie, no to nie wiem.
Bo ja też kiedyś pływałem ten
Bo ja bym podjechał, ja bym podjechał do tego Borówa, bo pan w Borówie mieszka, tak?
Borów.
No tak, tak, bo ja jestem z Zielonej Góry, to bym mógł podjechać po to.
A to niedaleko, no, no, no.
A to jakbym w samochodzie je przewoził, to bym musiał je do jakiejś klatki, czy one by po samochodzie mogły latać? Czy tam one by siedziały na fot...
No nie, no po, samo po samochodzie nie.
A na fotelu by nie siedziały? Normalnie grzecznie? One są takie dzikie, czy takie, wie pan?
A to pan pierwszy raz gołębie ma?
Znaczy nie, bo ja już mam, ale on, u mnie takie spokojne, one normalnie samochodem jeżdżą i jak wsadzę do samochodu, to siedzą normalnie na fotelu i nie kombinują nic.
O, proszę.
No.
To ja też mam takiego gołębia, że mi przylatuje na rękę, to nie?
O. No to, to jakbyśmy się umówili na to? A ma pan jakieś skrzynki na te, ma pan jakieś skrzynki na tego gołębia?
Nie wiem.
No to w karton.
Aha, bo ja kartona nie mam, to pan by musiał od siebie dać jakiegoś.
To się da.
No dobra, i to za sześćdziesiąt złotych dwa gołębie by były? Czy to jest jakieś, jakoś drożej by to było?
Tak. Nie, tak, jak, jak pan mówi.
Aha, no dobra, to by mi pasowało. A ten, jak to się mówi, yy, jaki jest powód sprzedaży tych gołębi? One są zdrowie? Zdrowe one są?
Słucham jeszcze raz, bo coś mi tu przerywa.
Yy, jaki jest powód sprzedaży tych gołębi? Czy one są zdrowe?
Za dużo, za dużo tego mam, powiem panu, bo mam jeszcze mulemansy, śląskie tarczowe, które też muszę wystawić na O L X-a.
Aha. Aha, no dobra, no to jutro bym podjechał po to.
O której?
Yy, można z nich gołąbki normalnie robić?
Można.
O, no dobra, no to jutro nie wiem, tak o trzynastej?
Dobra.
Dobra, w kontakcie. W M M S-ie pan mi adres podeśle.
No.
Dobra, na razie.
Słucham?
W M M S-ie pan mi adres, adres.
No.
To ja pod...
Dobra, dobra.
Dobra. <laughs> Ty, nie wiem, czy on fejkował, czy on serio taki, taki był. On fejkował chyba, nie? Poz, poznał mnie albo coś, nie wiem.
Max sąsiad.